Drzwi, które nie chciały się otworzyć. W szkole było już cicho. Tak cicho, że aż dziwnie. Ola pierwsza to zauważyła. Ej, powiedziała półgłosem, zdejmując bluzę sportową. Zawsze po WF-ie ktoś jeszcze biega po korytarzu, a dziś nic. Michał spojrzał w stronę drzwi sali gimnastycznej. Korytarz za szybą był pusty. Lampy świeciły, ale nie było słychać ani kroków, ani rozmów, ani nawet skrzypienia mopów woźnego. Może wszyscy już poszli? Wzruszył ramionami Tymek, podrzucając piłkę. Trener Bombka mówił, że ma dziś jakieś zebranie i musi zniknąć szybciej niż piłka po faulu. No tak, mruknęła Ola, ale my jeszcze tu jesteśmy. Zapadła chwila ciszy. Echo odbiło się od ścian, kiedy Tymek rzucił piłkę do kosza. Pik, pik, pik. Dobra, chodźmy, powiedział Michał, zarzucając plecak na ramię. Zanim szkoła zamieni się w muzeum ciszy. Tymek podszedł do drzwi i nacisnął klamkę. Klik. Drzwi ani drgnęły. <laughs> Zacięły się. Rzucił i nacisnął mocniej. Nic. Ola spróbowała. Michał pchnął drzwi barkiem. Nic. To nie jest śmieszne, powiedziała Ola ciszej. I wtedy to zobaczyli. Na drzwiach wisiała kartka. Biała, równo przyklejona. Taśma była jaskrawo pomarańczowa, dokładnie w kolorze szkolnych piłek. Na kartce widniał napis. Drużyno koszykarska, jeśli chcecie wyjść, musicie rozwiązać zagadki. Pod spodem ktoś dorysował uśmiechniętą buźkę, ale trochę krzywą. Kto to zrobił? Spytał Michał, rozglądając się nerwowo. Starsi? Szepnął Tymek. Albo ktoś z równoległej? Ola przełknęła ślinę. A jeśli to nie żart? W tej samej chwili w sali zgasło jedno światło. Pstryk. Zostały tylko lampy nad koszem. Okej. Tymek spróbował się zaśmiać. To już przestaje być zabawne. Na elektronicznej tablicy wyników coś się pojawiło. Najpierw migotało, potem ustawiło się w równe litery. Zagadka 1. Znajdź numer, którego nie ma. Brzmi jak test, westchnął Michał. I to bez kalkulatora. Nagle coś potoczyło się po parkiecie. Tup, tup, tup. Piłka, ale nie taka zwykła. Ola podniosła ją ostrożnie. Była mniejsza niż normalna, cała zapisana cyframi, strzałkami i znakami. Tu jest 1, 2, 4, 5, liczyła. A gdzie 3?
Nigdzie, powiedział Tymek, bo jej nie ma. W tej samej chwili tablica zapaliła się na zielono. Dobrze. Z sufitu spadła kolejna kartka i wylądowała Michałowi na głowie. Ej! Oburzył się, zdejmując ją. To już personalne. Na kartce widniał nowy napis. Idź tam, gdzie echo odpowiada na pytania. Tymek aż klasnął w dłonie. Magazynek! Tam nawet halo wraca 3 razy. Ruszyli w stronę bocznych drzwi i wtedy zobaczyli coś jeszcze. Na podłodze ciągnęły się ślady, jakby ktoś coś przesuwał, a w świetle lamp błyszczały drobinki brokatu. Brokat? Ola zmarszczyła nos. Kto w szkole używa brokatu? Na pewno nie starsi, stwierdził Michał poważnie. Starsi się go boją. Chyba że... Tymek zawahał się. To ktoś, kto chciał, żebyśmy to zobaczyli. Drzwi magazynku skrzypnęły, gdy je otworzyli, a to, co było w środku... O ja... wyszeptali jednocześnie. I wtedy zrozumieli, że to nie jest zwykły żart i że to dopiero początek, bo zagadka numer 2 właśnie na nich czekała. W magazynku było chłodniej niż na sali gimnastycznej i ciemniej. Ola pierwsza zrobiła krok do środka, a drzwi zamknęły się za nimi z cichym klik. Ej! Tymek odwrócił się gwałtownie. Czy te drzwi zawsze same się zamykają? Zawsze, odpowiedział Michał szybko. Chyba. Zapadła cisza. Z półek spoglądały na nich rzędy piłek, pachołków, hula-hopów i skrzynek. Wszystko poukładane, aż zarówno, jakby ktoś przed chwilą zrobił tu porządki. Halo! Zawołał Tymek. Halo! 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 Odpowiedziało echo, odbijając się od ścian. Dobra, to działa, mruknął Michał. Echo odpowiada, czyli to jest to miejsce. Wtedy coś stuknęło. Ola podskoczyła. Spokojnie, Tymek spróbował się uśmiechnąć. To pewnie piłka, która się stoczyła. Piłki się nie stukają, powiedział Michał. One się toczą. Z sufitu zwisał sznurek. Na jego końcu wisiał gwizdek trenera Bombki. Okej, to już jest podejrzane, powiedziała Ola. Trener nigdy nie zostawia gwizdka. Gwizdek nagle poruszył się lekko, jakby ktoś go musnął. Przysięgam, że go nie dotykałem, wyszeptał Tymek, cofając się o krok. Wtedy na ścianie zapaliło się światło. Jedno, punktowe, a pod nim kartka. Zagadka 2. Co robi hałas, ale samo nie chce być słyszane.
To co? Michał zmarszczył brwi. Radio? Echo? Zaproponowała Ola. Gwizdek, wypalił Tymek. Robi hałas, ale nikt go nie lubi słuchać. Nic się nie wydarzyło. Dobra, to nie to, westchnął. Ola rozejrzała się uważnie. Zobaczcie, wskazała na półkę. Te piłki są ułożone według wielkości. I koloru, dodał Michał, od najmniejszej do największej. Na samym końcu półki leżała malutka gumowa piłeczka z pęknięciem. Hałas, szepnęła Ola. Co robi hałas, ale samo nie chce być słyszane? Tymek spojrzał na piłeczkę. Pęknięta piłka. Gdy ją ściskasz, piszczy. Wziął ją do ręki i nacisnął. Pisk. Światło zamigało. Dobrze, pojawił się napis. Gwizdek opadł na ziemię. Yes! Tymek uniósł ręce w górę. Jesteśmy mistrzami escape roomu. Jeszcze nie, powiedział Michał cicho. Na drzwiach magazynku pojawiła się nowa kartka, większa, z grubszym markerem. Ostatnia zagadka jest najtrudniejsza. Musicie zaufać sobie nawzajem. Ola spojrzała na chłopaków. To brzmi poważnie. Albo bardzo trenerowo, dodał Tymek. W tym momencie światło w magazynku przygasło. Została tylko jedna lampka, czerwona. Dobra, Michał wziął głęboki oddech. To już naprawdę nie jest zwykła zabawa. A wtedy usłyszeli kroki. Za drzwiami. Powolne, ciężkie. Ktoś był po drugiej stronie. Dobra, powiedział Michał, kiedy kroki za drzwiami ucichły. Albo ktoś nas straszy, albo trener Bombka chodzi w butach, które brzmią jak potwór, dokończył Tymek. Albo to element zagadki, stwierdziła Ola. I właśnie przestaliśmy panikować. Zapadła cisza. Ej, Tymek uśmiechnął się krzywo. To było bardzo mądre, co powiedziałaś. Wiem, odpowiedziała Ola spokojnie. W takich momentach ktoś musi. Na ścianie magazynku zapaliło się kolejne światło, tym razem żółte. Pod nim wisiała kartka. Zagadka 3. Sam nie dasz rady. Razem tak. Serio? Michał prychnął. To brzmi jak hasło na koszulkę drużyny. Albo jak coś, co trener Bombka mówi przed każdym meczem, dodał Tymek. Zawsze wtedy, gdy przegrywamy. Ola rozejrzała się po magazynku. To nie jest zagadka co, tylko jak, powiedziała. Musimy coś zrobić. Razem.
Na podłodze leżały trzy skrzynki. Każda inna. Jedna była lekka, druga bardzo ciężka, trzecia miała dziury po bokach. No dobra, Michał przykucnął przy ciężkiej. Ja tej sam nie ruszę. Ja podniosę lekką, zaoferował się Tymek. A ja sprawdzę tę z dziurami. Ola zajrzała do środka. Coś tu jest, ale nie sięgam. Spróbowali osobno? Nic. To nie działa, westchnął Tymek. Jak zawsze, gdy każdy robi po swojemu. Zapadła chwila ciszy. Ej, Michał spojrzał na nich. A jeśli zrobimy to naraz? Policzyli. 3, 2, 1. Tymek podniósł lekką skrzynkę. Michał pchnął ciężką. Ola wsunęła rękę w trzecią. Klik! Coś przesunęło się w ścianie. Z zapółki wysunęła się mała klapka, a w niej klucz. Jest! Tymek podskoczył. Widzieliście? Widzieliśmy. Michał uśmiechnął się szeroko. I to było całkiem fajne, bo zrobiliśmy to razem, powiedziała Ola. Na ścianie pojawił się nowy napis. Brawo, drużyno, ale to jeszcze nie koniec. No jasne, że nie, westchnął Tymek. Gdyby to był koniec, trener Bombka byłby rozczarowany. Drzwi magazynku otworzyły się powoli. Po drugiej stronie czekała sala gimnastyczna. Ale wyglądała inaczej niż wcześniej. Światła były przygaszone. Na parkiecie świeciły taśmy w kształcie strzałek, a na samym środku boiska stał kosz z przyczepioną kolejną kartką. Okej, Michał przełknął ślinę. Teraz zaczyna się prawdziwa część. Czuję to, powiedziała Ola. Ja też, Tymek uśmiechnął się nerwowo. I czuję, że ktoś bardzo chce, żebyśmy dotarli do końca. A wtedy z głośnika nad boiskiem odezwał się znajomy głos. Drużyno, jeśli to słyszycie, znaczy, że poszło wam lepiej niż się spodziewałem. To trener Bombka! Krzyknęli jednocześnie. I w tym momencie wiedzieli już jedno. Głos trenera Bombki zamilkł, a w sali gimnastycznej zapadła cisza tak gęsta, że Michał miał wrażenie, jakby dało się ją kroić nożem. Poszło wam lepiej niż się spodziewałem, powtórzył cicho. To brzmi jak coś, co mówi się przed najgorszym. Albo przed czymś bardzo trudnym, dodała Ola, rozglądając się uważnie po boisku. Światła nad salą przygasły jeszcze bardziej. Zostały tylko lampy przy parkiecie, które oświetlały kolorowe taśmy ułożone w strzałki. Prowadziły w różne strony, plątały się, krzyżowały i nagle kończyły się pod koszem. Pod koszem stała skrzynia, duża, metalowa, z zamkiem na szyfr.
No nie, Tymek jęknął. Skrzynia, zamek. To już wygląda bardzo serio. Na skrzyni wisiała kartka. Ostatni etap. Jeśli się pomylicie, zaczynacie od nowa. Od nowa? Michał spojrzał na Olę. Przecież my nawet nie wiemy od czego. Spokojnie, powiedziała Ola, choć serce biło jej szybciej. Zawsze jest jakiś klucz. Albo wzór, albo sens. Albo trener Bombka i jego filozofię, mruknął Tymek. Na tablicy wyników pojawiły się trzy symbole. Koszykówka, czas i ucho? Tymek zmarszczył brwi. Co to ma znaczyć? Słuchanie, powiedziała Ola powoli. Albo wsłuchiwanie się. W tej samej chwili z głośników rozległ się dźwięk. Cichy, nierówny. Tup, tup, przesunięcie. Tup. To znowu te kroki, szepnął Michał. One wróciły. Dźwięk powtarzał się, za każdym razem w tym samym rytmie. To nie są kroki, Tymek nagle się wyprostował. To piłka, ktoś nią kozłuje, ale nierówno. Raz wolno, raz szybko, dodała Ola, jakby ktoś się wahał. Na parkiecie, tuż przy jednej ze strzałek, leżały trzy piłki, każda inna. Musimy wybrać jedną, powiedział Michał. Tylko którą? Tę, która pasuje do rytmu. Ola zamknęła oczy. Słuchajcie. Tup, tup, przesunięcie, tup. Tymek spróbował pierwszej piłki. Kozłował. Zarówno. Nie to. Druga. Za szybko. Też nie. Trzecia. Dźwięk pasował. To ta! Krzyknął Tymek. Michał wprowadził kod do zamka. 1, 2, 3. Zamek nie drgnął. Co? Tymek aż podskoczył. Przecież było dobrze. Na skrzyni zapaliła się czerwona lampka. Błąd. Nie. Ola cofnęła się o krok. Coś przegapiliśmy. W tym momencie światła przygasły jeszcze bardziej. Ej, Michał przełknął ślinę. A jeśli to nie chodzi o piłkę? Dźwięk znów się powtórzył. Tup, tup, przesunięcie, tup. To nie co robi dźwięk, powiedziała Ola powoli. Tylko kto? Zapadła cisza. Trener, szepnął Tymek. On zawsze kozłuje tak samo, gdy się zastanawia. Spojrzeli na siebie.
Spróbujmy jeszcze raz, powiedział Michał. Wpisali nowy kod, zamek kliknął, a skrzynia zaczęła się otwierać. Skrzynia otwierała się powoli, jakby specjalnie chciała ich potrzymać jeszcze chwilę w napięciu. Metal zawiasów zaskrzypiał cicho, a w środku nie było ani tajemniczego pilota, ani klucza do wyjścia, ani żadnego strasznego przedmiotu. Był gwizdek i kartka. Ola wyjęła ją pierwsza i zaczęła czytać na głos. Jeśli to czytacie, znaczy, że zrobiliście dokładnie to, co trzeba. Nie najszybciej, nie w pojedynkę, tylko razem. To już bardzo brzmi jak trener Bombka, westchnął Tymek. On zawsze mówi, że razem to magiczne słowo. Jakby na potwierdzenie, z głośników nad boiskiem odezwał się dobrze znany głos. No, prawie idealnie, drużyno. Trener! Krzyknęli jednocześnie. Drzwi boczne sali gimnastycznej otworzyły się i do środka wszedł trener Bombka. Miał na sobie dres, lekko krzywo założoną czapkę i bardzo winny uśmiech. Spokojnie, spokojnie, uniósł ręce. Nikt nie był w niebezpieczeństwie. Wszystko było pod kontrolą. Prawie. Prawie? Michał założył ręce na piersi. No dobrze, trener podrapał się po karku. Drzwi zamknęły się szybciej niż planowałem, ale zagadki działały idealnie. To ty nas zamknąłeś? Tymek nie wiedział, czy się śmiać, czy oburzać. Zamknąłem to może za dużo powiedziane, poprawił się trener. Raczej stworzyłem warunki do sprawdzenia drużyny. Ola spojrzała na kartkę jeszcze raz. Te zagadki, one nie były o koszykówce. Dokładnie, trener uśmiechnął się szeroko. Były o was. O współpracy, dodał Michał. O słuchaniu, powiedziała Ola. I o tym, żeby nie panikować, dorzucił Tymek. Chociaż trochę paniki było. Trener zaśmiał się głośno. I bardzo dobrze, bo prawdziwe mecze też takie są. Czasem ciemno, czasem głośno, czasem nie wiadomo co robić. I wtedy albo każdy gra sam, albo gracie razem. Podszedł do drzwi wyjściowych i nacisnął przycisk. Drzwi otworzyły się szeroko. No proszę, powiedział z teatralnym ukłonem. Wolność. Trójka wyszła na korytarz. Światła były jasne, szkoła znowu wyglądała normalnie. Bez tajemnic, bez strzałek, bez brokatu. Wie pan co? Powiedziała Ola po chwili. To było dziwne. Trochę straszne, dodał Michał. I trochę fajne, uśmiechnął się Tymek. O to chodziło. Trener Bombka mrugnął. A teraz idźcie do domu. Jutro trening. I mam dla was nową zagadkę. Jaką? Zapytali chórem. Jak wygrać mecz, nie grając tylko dla siebie? Spojrzeli na siebie i wybuchnęli śmiechem. Bo wiedzieli jedno, z tej zagadki już znali odpowiedź.